Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Polski Smok i dzisiaj jest drugi odcinek z gry o nazwie Shakes and Fidget. I w dniu dzisiejszym porobimy sobie karczmy, e, spróbujemy pokonać jakieś lochy. E, jak widzicie, tutaj mam dwieście siedemdziesiąty pierwszy level, a
Surprise, motherfucker.
dlatego, że tamten serwer się popsuł. E, nie dało się nic tam zrobić, nawet się zalogować nie dało, wpisywałem poprawne hasło, a to nie działało. E, pokażę wam, który jestem w sali chwały. Jestem sto pięćdziesiąty piąty. Jestem z tego zadowolony, a ile jest osób? cztery tysiące. To i tak bardzo dużo. Mm. Mam dwadzieścia milionów H P. E, to jest dużo. Dobra, zaczynam robić te lochy, no bo same się nie zrobią, nie? Musimy go najpierw przeklikać. E, I wtedy będzie bardzo dobrze. Dobra, chyba nie da rady. No to robimy wieżę. E, broń dla wojownika. W sumie... Dobra, ta broń jest dobra. Niels Paluch. Sekunda, ile ja dostaję golda tak podstawowo? Milion golda. To muszę jeszcze trochę zrobić. A czemu ja dostaję od razu golda? A no w sumie. No bo to już przewiduję, że ja wygram. Czy muszę patrzeć na golda? Mm, zwiadowca. To może się tobie przydać. To też. To jest dla maga. Y, to nie, to mu, tego mu nie dam. Zwiadowca. To dla maga. I to też dla maga. Nie no, nic nie ma dobrego, tylko to. Mam nadzieję, że audio jest dobre. Trochę to zmienię. Dobra. Mm. Nie wiem, co jeszcze tutaj porobić. Poszukam klejnotów ogólnie. Eee, I przepraszam, że taka długa znowu była nieobecność, ale nie wiem.
Nie wiedziałem, co nagrywać. Już myślałem, czy kontynuować tą serię Shakesów, czy nie kontynuować, kontynuować, czy nie. Zdecydowałem, że skon- będę kontynuował tą serię, no bo to by nie miało sensu, że zaczynam i dalej tego nie nagrywam. To by w ogóle sensu nie miało. A tak, no to macie filmy. No i wiecie, chyba, nie? Jesteście zadowoleni. Okej, wbiliśmy parę leveli. Ale czy damy tego radę? Temu radę? Motus pobijakiem. I w ogóle jeszcze nie doszła aktualizacja na ten serwer, ponieważ jeszcze nie ma tornada. A dodana jest aktualizacja tornado. Wiecie co, ja to chyba wygram, jeśli wzmocnię moich kompanów. I klikajcie parę razy do skutku, dopóki na maksa się nie weźmie, ponieważ można wbić więcej leveli. Eee, Kunegunda ma pięć milionów H P. To na razie mało, jak na zwiadowcę oczywiście. Zwiadowca powinien mieć więcej H P. I to na takim poziomie. Tylko czemu ona ma coraz mniej procent czasu krytycznego? Tego nie wiem. Dobra, teraz mu dajemy. Jak na wojownika ma bardzo mało H P, ups, wywalił z serwera. To na takim poziomie, że wojownik miał tak mało H P, to już w ogóle nie da się tak żyć. Dobra, dwieście osiemdziesiąt. No jeszcze mag. On ma dobrze H P w miarę, jak na maga, bo mag ma bardzo mało H P i zabiera dużo obrażeń, ale za dużo obrażeń to on nie zabiera, bo tylko pięćset tysięcy. E, ma zręczność, wytrzymałość. Bo ja sam sobie dodawałem, no bo jestem zwiadowcą. No i ogólnie, jaki by tu temat rozpocząć? Temat odcinków. W jak, bo zdecydowałem się, w jakie dni będą się pojawiały odcinki. Piątek, prawdopodobnie wtorek, jeszcze środa. Niech takie będą. Który ma level? Oni mają wyższy level ode mnie. Aha, nie ten loch, tylko ten. No, powinniśmy go ubić. No jest ubity.
Mm, w sumie mogę to dać sobie. I to komuś dać. W sumie to się przyda magowi, bo mag... magowi brakowało jednego, żeby mieć całe E Q. A czy oni mają całe E Q? Tak, każdy ma całe E Q. Dobra, królowa śniegu. To dla kogo jest? Dla ciebie, wojowniku. Bierzesz to? Niewychowane bachory. Nie wiem, kto dawał im nazwę. Jagiętko i rybeńka. A, zwiadowca, zwiadowca, zwiadowca. Nie, nie daję mu tego. Don Quixote. Złodziej z małpką. I to może być dla nich? Dobra. Będzie dla niego. Alicja w krainie Marów. Dobra, no i tutaj kończę twierdzę. I wiem, że mikrofon może być trochę słaby, ale trochę mi się popsuł i nie mogę go podgłosić. Jak widzicie, tutaj w twierdzy mi nie za dobrze idzie. Kurde, powinienem się zacząć rozbudowywać, a ja się nie rozbudowywuję. Ta Akademia, wymagany szósty poziom twierdzy. Dobra, a więc żołnierzy już ćwiczymy. Znaczy nie ćwiczymy, tylko ulepszamy miejsce koszary. Jeszcze gildia łuczników. Dobrze, jeszcze nie to tylko fortyfikacja, nie wiem jak to się czyta. Fortyfikacje. No i jeszcze raz mogę ulepszyć fortyfikację. No i później będę szkolił, bo na razie nie mam czym. Tego już nie robię, tylko robię to. Sekunda, obejrzę sobie walkę. Jak na razie dobrze mi idzie. Pierwszy zadałem mu obrażenia. On mi nie może zadać. Robię dużo uników. A jak on uderzy, to silnie. No i właśnie się wspomnę.
On ma wytrzymałość i siłę ulepszoną. O! Jest! Udało się. Więc postać level wbite. W sumie a zręczność da radę. I tym razem postaram się z tym montażem, bo wiem, że nie starałem się często z tym montażem w ogóle. Montaż mi nie wychodził. A to źle lajki ustawiłem, te wiecie, do lajków, nie? Albo coś tam innego. Tak jest. Tak często jest. Ja ogólnie wszystkie klejnoty osadzone. Poczta. W sali chwały na pewno nie poszedłem wyżej. No sto pięćdziesiąt pięć jeszcze opadłem. Mm, dwieście czterdzieści osiem. Powinienem sobie dać z nim radę. Chociaż to jest ten przeciwnik ciężki do... żeby z nim wygrać. Jeśli on walnie skryta, to jest po mnie. Znaczy nie, bo jego kryt to milion w sumie. O, dwa miliony. No i coraz bardziej się boję, że przegram ten pojedynek. Chociaż i tak pewnie przegram. Bo on zadaje po milion. No wiedziałem, że już po mnie. Dobra. Dobra, jeszcze jeden wygram i kończę odcinek. Ponieważ będzie za długi. Mm. Mm. Nie, jedno jeszcze muszę wygrać. Dobra. E, a więc ja się z wami żegnam. Był z wami Polski Smok. Łapka w górę, sub oraz pozytywny komentarz. No i cześć.